Muzeum Czartoryskich to jedno z najstarszych muzeów w naszym mieście. Jest to oczywiście oddział Muzeum Narodowego w Krakowie i poza bardzo dobrze znaną Wam Damą z gronostajem możecie tu zobaczyć bardzo dużo dzieł sztuki. A jakich? Kolekcja muzeum obejmuje przedmioty ze wszystkich epok. Najstarsze eksponaty muzeum pochodzą z czasów prehistorycznych. Jest ich jednak niewiele, gdyż zasadniczo nie gromadzi się zabytków archeologicznych z wyjątkiem archeologii klasycznej. Muzeum posiada również ogromny zbiór sztuki starożytnej. Najnowsze eksponaty to dzieła nabywane od artystów tworzących współcześnie. Ponadto w obiekcie znajdują się kolekcje sztuki średniowiecznej, nowożytnej z dwudziestego i dziewiętnastego wieku. Zasadniczym trzonem zbioru jest polska kolekcja malarstwo, rzeźba, rysunek, rzemiosło artystyczne. Zbiory muzeum podzielone są pomiędzy dwadzieścia jeden działów, z których każdy opiekuje się eksponatami o jednorodnym charakterze. Kolekcje udostępniane są szerszej publiczności poprzez ekspozycje stałe i wystawy czasowe. Ponadto do celów badań naukowych możliwe jest zapoznanie się z przedmiotami przechowywanymi na co dzień w muzealnych magazynach. Wszelkie informacje o działalności muzeum znajdziecie na stronie internetowej.
Miasto Kraków zdobyło dotację rządową na zakup wyposażenia Krakowskiego Centrum Muzyki, czyli nowej sali koncertowej, która powstaje w Krakowie i siedziby dwóch miejskich orkiestr. Zakupiliśmy mistrzowskiej klasy instrumenty. Rozpoczęła się wielka eskapada po najlepszych pracowniach lutniczych i atelier w Paryżu, w Wiedniu, w Londynie i znaleźliśmy unikatowe instrumenty, na których grali najlepsi, najlepsi muzycy Europy i Ameryki i sprowadziliśmy je do Krakowa. Zakup takich nowych instrumentów smyczkowych, wiolonczel, altówek, skrzypiec dla orkiestry to nie tylko lepsze brzmienie, ale też bardzo mądra lokata kapitału, bo z zakupem takich instrumentów jest jak z dziełami sztuki. Ich wartość z każdym rokiem wzrasta.
Najbardziej instagramowa kawiarnia w naszym mieście znajduje się na ulicy Sławkowskiej trzy. A co to dokładnie za miejsce i skąd pomysł, żeby znalazło się właśnie w Krakowie? To sprawdziliśmy dla Was.
Znajdujemy się na Sławkowskiej trzy, obok hotelu Saskiego. Jesteśmy w samym centrum Krakowa. Posiadamy tutaj dwa poziomy, dwa poziomy restauracji na ponad sto miejsc siedzących. Jesteśmy partnerem Elana na centralną Europę. Rozwijamy markę, którą znają ludzie zazwyczaj z Londynu i z Bliskiego Wschodu. Staramy się pokazać ludziom w Polsce już drugi Elan i liczymy na ekspansję w środkowej Europie, na Czechy, Słowację, Węgry, Austrię i Niemcy.
Małgorzata Markiewicz, jestem autorką Kurtyny Kobiet, która w zeszłym roku, w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku została odsłonięta w Teatrze Słowackiego w Krakowie. Kurtyna powstała, aby uczcić stotrzydziestolecie istnienia teatru i upamiętnia sto trzydzieści kobiet związanych z miastem Kraków. Powstała przy współpracy z tkaczkami z Podlasia, panią Bernardą Rość i panią Lucyną Kędzierską oraz przy współpracy z Stowarzyszeniem Twórczyń Ludowych Lud Art działającym przy Muzeum Etnograficznym w Krakowie. Panie z Lud Artu haftowały złote postacie, które znajdują się na kurtynie, a tkaczki utkały całe tło, na którym te postacie się znajdują.
Mimo niesprzyjających warunków pogodowych w Krakowie po raz kolejny odbyło się święto Rękawki, oczywiście tradycyjnie pod kopcem Krakusa. A co tutaj się działo? O tym opowie nam Przemysław Walaszczyk z Centrum Kultury Podgórza.
Bardzo się cieszymy z tego powodu, że mieszkańcy Krakowa pomimo tych nie najlepszych warunków atmosferycznych zdecydowali się odwiedzić tradycyjne święto Rękawki pod kopcem Krakusa i wziąć z nami udział w tej podróży w czasie, bo Rękawka jest swoistą lekcją historii. Można zobaczyć na żywo, jak wyglądało życie we wczesnośredniowiecznych osadach, jak wyglądała kultura, obyczaje, a nawet i gastronomia. Mamy specjalną wioskę słowiańską, mamy jarmark historyczny, na którym można zakupić produkty lokalnych rzemieślników, nie tylko z Podgórza, ale również z całego Krakowa i Małopolski. Bardzo bogaty program, którego punktem kulminacyjnym jest Wielka Bitwa Wojów. To jest najbardziej spektakularny element rękawki, który już od wielu lat przyciąga rzesze mieszkańców właśnie tutaj pod kopiec Krakusa.
Jubileuszowy urodzinowy koncert Tauron Areny Kraków pod tytułem To Kraków tworzy metamorfozy odbędzie się już w najbliższy piątek, piątego kwietnia o godzinie dwudziestej. Dyrektorem artystycznym projektu został Miłosz, artysta, który jest specjalistą od nowych brzmień, ciekawych interpretacji, interesujących muzycznych odsłon, a w repertuarze nie zabraknie utworów bardzo dobrze Wam znanych krakowskich artystów. Kwiatowa Gala, wyjątkowe wydarzenie dla miłośników roślin i nie tylko, zawita do Krakowa. Pojawi się szóstego i siódmego kwietnia z bajecznym kiermaszem roślin doniczkowych w hali widowiskowo-sportowej Suche Stawy w Krakowie. Przed nami kolejna odsłona cyklu Symfonietta od nowa. Tym razem spotkamy się w Nowej Hucie.